Polityk mówi jakieś bzdury. Satyryk słucha, zaciera ręce, potem siada nad klawiaturą i wystukuje utwór satyryczny, w którym wszystko, co plótł polityk, zostaje wyolbrzymione, doprowadzone do absurdu, tak absurdalnego, że bzdurność bzdur polityka staje się oczywistą oczywistością, która kojarzy się Państwu z konkretnym politykiem, słusznie prezesa Kaczyńskiego mam na myśli. W ostatni wtorek wygłosił płomienne bzdury pod Sejmem w czasie protestu w obronie księdza O. Wysłuchałem w telewizorze i pomyślałem sobie, że Kaczyński zawiesił poprzeczkę niesłychanie wysoko. Bzdury, które z siebie wyrzucił, były już tak bzdurne, że niezwykle trudne do dalszego zbzdurzenia. Streszczę. Tusk za młodu odbył w Niemczech szkolenie. Wyszkolonego Niemcy wysłali do Polski. Tu w grudniu zeszłego roku zdobył władzę dzięki temu, że Kaczyński nie był dyktatorem, bo gdyby był, to by Tuska ukatrupił. Nieukatrupiony Tusk zaraz po podstępnym i nieuczciwym zdobyciu władzy przystąpił, zgodnie z planami nakreślonymi w Berlinie, do likwidacji Polski. Systematycznie, kawałek po kawałku, pachołek niemiecki Tusk likwiduje wolne media, zamyka przeciwników politycznych, a w czasie zamykania torturuje. Demokrację już prawie zniszczył, na razie tylko jeszcze nie zatruwa wody w wodociągach. To wszystko mówił facet, za którego rządów skutecznie zwalczano wolne media, zlikwidowano Trybunał Konstytucyjny, zlikwidowawszy przedtem w praktyce samą konstytucję, a torturowanie podczas aresztowań jest udokumentowane w wielu, wielu przypadkach i to takie, że wszystko, co przeżył ksiądz O lub co jego rodzina uważa, że przeżył, to są pieszczoty. I teraz kombinuj prześmiewco, jakby to przemówienie skarykaturować, wyolbrzymić, doprowadzić te absurdy do jeszcze większego absurdu.
Może by się dało, ale czy jest sens? Tłumy słuchają, klaszczą, wiwatują, skandują zamknąć Tuska. I gdyby im ktoś teraz przedstawił parodię tego przemówienia, wypełnioną mega, ultra, super bzdurami, to obawiam się, że te tłumy klaskałyby mocniej, wiwatowały głośniej i skandowały znacznie dalej idące zamiary wobec Tuska. A prezes wciąż liczy, że zamiary przerodzą się w czyny.